Cześć podróżnicy! Dziś zabieram Was do eleganckiego, pięciogwiazdkowego hotelu VONResort Golden Coast, położonego w turystycznej miejscowości Colakli, tuż obok piaszczystej plaży Riviery Tureckiej. To miejsce, które idealnie łączy luksus z rodzinną atmosferą i bogatym wyborem atrakcji dla każdego gościa. Już przy pierwszym kontakcie zachwyca otoczeniem. Malowniczy ogród, szeroka plaża z pomostem oraz przestronne, nowoczesne wnętrza tworzą klimat wymarzonego urlopu. Goście mogą korzystać z bezpłatnych leżaków, parasoli i materacy, a także z baru na plaży. Natomiast dla miłośników dodatkowego komfortu dostępne są płatne pawilony relaksacyjne. Pokoje w hotelu są przestronne, jasne i codziennie sprzątane. Każdy wyposażony jest w klimatyzację, telewizor, minibar, sejf i balkon. Wi-Fi działa bezpłatnie zarówno w pokojach, jak i na terenie całego obiektu. Na rodziny czekają specjalne udogodnienia: mini-klub dla dzieci, plac zabaw, brodziki i specjalne menu w restauracjach. Kompleks basenowy to prawdziwy raj. Dwa baseny zewnętrzne, dwa wewnętrzne, w tym jeden dla dzieci oraz aquapark z dziewięcioma zjeżdżalniami dla dorosłych i czterema dla najmłodszych. Wokół basenów zawsze znajdziecie leżaki i parasole, a obsługa dba o porządek i komfort gości. W kwestii kulinarnej VONResort Golden Coast to prawdziwa uczta. Na terenie resortu znajduje się restauracja główna z bogatymi bufetami oraz aż dziewięć restauracji a'la carte, które serwują kuchnię z różnych stron świata. Do tego dochodzą liczne bary, kawiarnie i snack bary, które czynne są nawet w nocy. Dla aktywnych gości przygotowano szeroką gamę atrakcji: siłownie, korty, koszykówkę, siatkówkę plażową, zajęcia sportowe i animacje w ciągu dnia. Wieczorami odbywają się różnorodne show, koncerty i imprezy tematyczne, a w hotelowej dyskotece zabawa trwa do późnych godzin nocnych. Za dodatkową opłatą można skorzystać z kręgli, bilarda, gier wideo czy sportów wodnych. Centrum spa to doskonałe miejsce na relaks. Dostępne są sauna, jacuzzi, łaźnia turecka oraz masaże i zabiegi pielęgnacyjne. Hotel zapewnia także pralnie, wypożyczalnie rowerów i samochodów, sklepy oraz usługi medyczne na wezwanie. Opinie gości są bardzo pozytywne. Chwalą smaczne i różnorodne jedzenie, świetne animacje, czystość w pokojach i profesjonalną obsługę. To miejsce, gdzie zarówno dzieci, jak i dorośli nie mają czasu na nudę. Jeśli marzycie o wakacjach w pięknym ogrodzie, tuż przy plaży, z bogatą infrastrukturą i atrakcjami przez cały dzień, VONResort Golden Coast w Colakli będzie doskonałym wyborem.